5 sierpnia na deskach muszli koncertowej w Morawicy już po raz 13 odbyły się wybory Miss, Małej Miss i Małego Mistera Gminy Morawica. Najbardziej gorąca impreza tego lata przyciągnęła do Morawicy tłumy gości z całego województwa. Festyn tradycyjnie już poprowadziła Aneta Czaban, redaktor naczelna Radia Fama, które wraz z ITV Morawica objęło patronat medialny nad imprezą. Do tegorocznych wyborów zgłosiło się 6 piękności w wieku od 17 do 21 lat oraz 10 kandydatek na małą Miss i 6 kandydatów na małego Mistera w wieku od 5 do 10 lat. Każdy chciał wygrać.
Podobało mi się występy w przebraniu piłkarskim.
Mi się podobała ta piosenka z Barbie, ten taniec cały.
A mi się podobało takie coś, że my robiliśmy tak i jak tak wychodziliśmy. A mi się podoba, że tak my robiliśmy. A mi się podobała piosenka z Barbie. Mi się podobało, jak tak robiliśmy. A mi się podobała piosenka Barbie. Mi się najbardziej podobało, jak chłopcy występowali. Podobało mi się, jak występowaliśmy z Barbie.
Przybyła tłumnie publiczność na tegoroczne wybory Miss Gminy Morawica gromkimi brawami nagradzała każdy z występów kandydatów do korony. Zaprezentowali się oni w trudnych układach choreograficznych przygotowanych przez Ewę Działowską, Miss Gminy Morawica z 2004 roku.
Jak w tym roku Ci się układało choreografię, jak współpraca z dziewczynami, tymi małymi, tymi dużymi i z chłopcami?
Jeśli chodzi o dzieciaczki, to jest jakby inne trochę podejście, co Państwo mieliście okazję również zobaczyć. Jest ogromna różnica wieku, bo jednak od 5 do 10 lat ja sobie zdaję sprawę z tego, że jest bardzo ciężko ocenić, dlatego życzę powodzenia naszemu jury. Na pewno nie będzie to łatwe. A jeśli chodzi o duże dziewczyny, no to mieliście okazję Państwo zobaczyć, że naprawdę są to piękne dziewczyny i wydaje mi się, że z nimi można naprawdę dużo zrobić na scenie.
Wszyscy zaprezentowali się znakomicie i chociaż wybór kandydatek i kandydatów do korony nie był łatwy, to jury w tym roku głosowało jednomyślnie.
W tym roku jednogłośnie ogłosiliśmy pierwszą Miss.
W zasadzie jednogłośnie cała komisja zdecydowała. Bardzo fajne dziewczyny, występ tak samo super.
Po długiej naradzie przyszła kolej na ogłoszenie wyników. Korona najpiękniejszej zalśniła w tym roku na głowie Marleny Jabłońskiej z Piasecznej Górki, która nie kryła zaskoczenia z powodu wygranej.
Nie, nie spodziewałam się dzisiejszej wygranej, ponieważ miałam godną konkurencję, uważam. Naprawdę dziewczyny świetnie się sprawowały, więc wiem na pewno, że to był ciężki wybór, która miała z nas wygrać.
A powiedz, będziesz startowała w kolejnych wyborach Miss? Może Miss Polonia tym razem?
Tak, na pewno się tego podejmę, na pewno.
Wśród najmłodszych bezkonkurencyjna okazała się Nikola Dival, którą okrzyknięto małą Miss. Natomiast małym misterem gminy Morawica został Wiktor Bielawski, który zdobył serca publiczności i jury już od swojego solowego występu. Zwycięzcy będą nam królować przez okrągły rok aż do następnych wyborów. Z całą pewnością udział w wyborach Miss Gminy Morawica to nie tylko dobra zabawa, ale również nauka pewności siebie, a nawet przepustka do większej kariery, o czym przekonywała ubiegłoroczna Miss Gminy Morawica Aleksandra Miszczyk. Warto brać udział w takich konkursach jak ten tutaj w Morawicy?
Oczywiście jest to świetny pomysł. W moim przypadku od konkursu Miss Morawica wszystko się zaczęło, ponieważ zainteresowało mnie to, jak wyglądają właśnie konkursy Miss Piękności od strony takiej technicznej, czyli przymiarki, próby, prezentacja na scenie. Uważam, że jest to świetny pomysł i od tego właśnie zaczęła się moja przygoda z konkursem Miss Polonia, z czego jestem bardzo zadowolona i będę miała z tym konkursem naprawdę świetne wspomnienia.
Tegoroczne wybory Miss uświetnił pokaz sukni wieczorowych, a także strojów zaprojektowanych przez laureatkę 12. edycji Off Fashion Katarzynę Lanckorońską. Na zakończenie imprezy odbył się koncert Gwiazdy Wieczoru zespołu Kliwer.
Co za noc, ja chcę dzisiaj dobrać ciebie znów. Jedna noc, ta noc, którą mam w dłoni swe. I do dna, niech ta noc wiecznie trwa. Jeszcze raz i trwa, ogień, słońce to nasz znak. Co za noc! Uwaga, uwaga, zaczynamy, zaczynamy cała lewa strona! Poczekaj, jak się bawi prawa strona? Jest nieźle, a teraz jak się bawi środek? Jest naprawdę nieźle, ale też się stać was na więcej, a więc... Czemu znów płyną twoje łzy?